Siema widzowie, będziemy grać teraz jako, jako nowy kumpel zremodelowany. Szczerze wam powiem, wolę stary pies widzenia pieska.
Mhm, zobaczmy. Bądź jest tu. Patrz.
Ja chcę, żeby ta runda miała, nie wiem, dwanaście minut, szczerze. Max.
No wiesz, jestem komputerkiem.
No ale wiesz, jako komputerek możesz też się bardzo dobrze sprawić, bo możesz drzwi ziomkom zamykać, nie? Oj, trochę niedobrze. Niedobrze, bardzo.
I chyba wiedzą, że ja jestem.
Komputer bardzo niedobrze, w twojej klatce są dwa generatory.
Słuchaj, oni weszli do checkpointa.
Kurde, ja ich nie widzę.
A, czekaj. Mikroch idzie, czekaj, już ci...
Ale spoko, ja też ich będę widział z daleka, jak będę streamować, bo pies ma teraz update'owane to, że wręcz widzenie. Uf. Dobra, ja jadę jednak do Ligochta. Dobra, widzę, widzę. Okej, to jest trzeci z bety, jakby co.
Jadą elewatorem Bravo.
B? Jadę elewatorem B?
No. To koło ciebie. To koło ciebie gdzieś.
Ja jestem, ja, ja jestem blisko.
Nie. Jak wyjdziesz, to cały czas prosto idź.
Ziomek, a wiesz, że ja cię nie widziałem B T W? Sam się wydałeś właśnie.
Zdecydowanie do, do armory. Ty całą mapę musisz przejść. Do... Idź tak, prosto i na tym skręcie nie do zero dwanaście, tylko na następnym. Na następnym skręcie skręć.
Ale ja gonię tu dwie klasy D.
Widzę, oni tam poszli, oni tam są gdzieś.
Jezus, przestańcie się bawić w zamykanie drzwi, przestań. A się ma zdrowiarz?
Ale jak ty mnie widzisz, jak to, ej. To jest oszukane, piesem jesteś oszukany, jesteś cheater, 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 cheater.
No pies jest niestety tak, no ma Michał teraz zbagowany. Eee, weź to mnie na...
O, pieseł.
Nie, pieprzaj.
Jeśli myślisz, że apteczek nie mam, to się mylisz.
Ile ty masz jeszcze apteczek, no ma Michał?
Throwing flashbang.
No, Jezus Maria, no czemu flash?
Dobra, to wbijam po czternaście.
Ja ci widzę. Cześć.
Dobra, to tak, idź prosto i skręć, skręć teraz, skręć teraz.
Zabiję go. Znaczy...
Nie idź do elewatora, tylko skręć. Nie, idź do w stronę elewatora i skręć w lewo, tak?
Jestem teraz... O, widzę klasę D.
I te, na tym skręcie jeszcze raz w lewo i masz dziewięćset czternaście, ci się otworzę.
Kurwa pies.
Jestem, jestem, jestem.
Albo wiesz, że albo...
Tak? Gdzie jest pies?
Jest zamknięty, jest zamknięty.
Dobra, zaraz się otworzę, spoko.
Dobra, naukowiec, otworzysz mi zaraz. Proszę.
Jeszcze naukowiec.
Dobra, otwórz mi, otwórz mi.
Uff, ale porobiłeś.
Łatwo! Ani myśleli, że ja zamknięty jestem.
Hm.
Danger. Light
Cześć, kole...
Niestety nie wiem,
kumplu, gdzie ty jesteś?
containment zone overall
gdzie klasa D pobiegła.
Wiem, że tu jesteś.
O, tu, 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 tu,
decontamination in T
Mm.
tu, tu.
minus ten
No kurwa, jakim
Mm,
minutes.
chujem ja się pytam?
chodź tu. Ty nie możesz być... Ty nie możesz drzwi zamykać, Boże! Ale mi sprawę utru- y, ułatwiłeś, ziomek. Ale ten ochroniarz mi sprawę ułatwi. Dobra, a gdzie jest ochroniarz? A i sprawdź, czy nie ma chaosów przypadkiem, bo...
Czekaj, e, exit B, chcesz? Jakiegoś exita chcesz?
Nie, ja wiem, gdzie są dwa exity, ale... Sprawdź, czy nie ma chaosów przypadkiem. Bo ty pod tabem masz całą mapkę i widzisz, czy są, e, jakie klasy są.
Mm, ilość S C P dwa, ilość żołnierzy M T F e, zero, ochroniarzy dwóch zostało, ilość naukowców zero, ilość personelu klasy D zero, ilość agentów rebelii H S zero. Ochroniarze tylko zostali.
A ja wiem, gdzie jest jeden. Jeden się gdzieś w lajcie chodzi, ale ja nie wiem gdzie.
Dobra, to trudno później się.
Więc no, musisz mi pomóc. Albo dobra, ja sobie z tego lighta idę.
Kto był na Tesli? Kto był na Tesli? Ty byłeś na Tesli?
Nie, ja jestem w lighcie. Ochroniarz.
Aha, ty jeszcze w locie jesteś. Dobra, to chyba mam ochronę gdzieś. No nie wiem gdzie. Tylko.
To ty?
Dobra, jest ochrona. Mam ochronę. E, jest niedaleko ciebie. Jest niedaleko ciebie.
Wiem.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Victor seven, has entered the facility.
Idzie do Nuka, idzie do Nuka.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Sprawdzam. Nie, zgubiłem go. Nie, jest, jest, jest. Koło twojej klatki. Jest koło twojej klatki. Idzie do swojej klatki.
Awaiting re-containment S C P subjects.
Ale ja nie wiem, gdzie jest. Ja jestem przy niuku teraz.
E, I go zgubiłem. Ale przyjechały też e, M T F-y.
F. Nie za dobrze.
No wiem, dlatego ich trochę na Tesli patroluję.
A jest Tesla do, do tego? Do przejścia? Żeby przeszli?
Jest jedna Tesla właśnie.
Naprzeciwko entrance'a jest Tesla?
Tylko że patrz, jeżeli oni nie będą tacy głupi, to pójdą do elewatora Bravo. A, bo oni mogą również obejść, jest tylko jedna Tesla i to jest słabe.
Ale wiesz, przynajmniej to jest lepiej niż zero, nie?
Bez Tesla... No. Ale może co, M T F będą na tyle niemądrzy, że...
Ja, jest, ja jestem przy zero dziewięć sześć, kurde.
Ale oni jeszcze są chyba... W, w Entresie jeszcze są. Mamy jeszcze czas. Przygotuj się do Entresa. Dobra, jesteś na Tesli. E, do Entresa idziesz e, teraz prosto i do Mikrohida. Skręć do, jak do Entresa chcesz przejść.
Jakby co, ja nie sprintuję, żeby mnie nie słyszeli. Bo pieskiem się gra tak, że... Gdzie jest mikrohit? Nie, to jest... Czekaj. Ja jestem...
Musisz się zawrócić i do, i do Nuki iść. O, weszli, weszli, weszli! Do Nuki.
Ja...
I prosto, prosto.
Ja cały czas prosto?
Tam gdzieś był...
A dobra, tutaj.
Atakują mnie!
A! Chodź tu! Cześć!
O. Jesteś? Dobra.
Ale mam, straciłem dużo...
Możesz wyłączyć e, generatora, który jest w serwerowni? Dzięki. Co? Ochroniarz jest dziewięć? osiem? Lol.
Cześć.
Fuck, przeszli Teslą, nie zauważyłam.
No ale kurde, ja nie dam rady, ich jest, ich jest ośmiu, ja mam tysiąc dwieście H P tylko.
Jest tam ktoś jeszcze?
Więc sorry, ale ja chyba nie dam rady. O.
E, hmm.
Jezus Maria, jak mnie wkurza to, że jak pieskiem gonisz kogoś, to ci... Zamykają. Komputer, weź blokuj drzwi, weź blokuj tutaj drzwi te. Nice, dzięki.
Ej, jest chyba przy niu.
Dobra, ja się... Dobra, ja wracam, ja wracam. Ja mam dziewięćset H P tylko niestety.
Energia mi zeszła cała. Nie mogę się przenieść niestety.
Komputer, jestem w Warheadzie z ziomkiem.
Spoko. Na razie nie mogę się przenieść niestety, bo mam za mało energii.
One out of three generators activated.
Ja mam trzysta osiemdziesiąt H P komputer.
Fuck, atakują mnie.
Dobra, ja lecę, bo to nie ma sensu, jak ja tu będę kampił.
Two out of three generators activated.
No nie, tylko nie tu. Czy ty, komputer, już umierasz?
Ej, bo mam już dwa generatory, to chyba będę powoli się żegnał już.
Nie wiem, moim zdaniem głupie jest to, że dali trzy generatory, a nie zostawili pięciu. Ja nic nie zrobię. Nie, ja mam trzynaście H P komputer.
No.
Ja nic nie zrobię, niestety. Dobra, dziesięć, dziesięć. Dobra, dziesięć minut odcinka starczy.
Chociaż może jak będą
Come here, little nigga.
Dobra, widzowie, myślałem, że to koniec odcinka, ale kuźwa.
Kurde.
Bez
Jeszcze rebelia.
Overcharge. Three, two, one.
Panowie. Ja mam jeszcze rewolwer, omg. O, ale zarąbiście.
S C P zero seven nine contained successfully.
Idealnie.
Containment Unit Victor seven.
Pamiętajcie, by przeładować. Teraz trzeba wszystkich rozstrzelać.
O, chicken!
Sprawdziłem y, ten. Przeładowywuję chyba.
O, wielgachną strzelbę.
Chodzi chłopak.
Come on.
Chicken, prowadź!
Go, go, go.
Chicken, prowadź!
A jak to mam prowadzić?
Light containment zone is locked
No
Ja D P S
down and ready
prowadź, jesteś
dołączyłem, D P S.
for decontamination.
kurczakiem, powinieneś prowadzić. Jest!
The removal of organic substances has now begun.
Leży.
Panowie, robimy raz pierduchę.
Radio.
Nic tu nie ma, wycofaj się. A, to... To, to my jesteśmy, no!
Do kogo strzelasz?
Gdyby tutaj był friendly fire, to gdyby rozstrzelał więcej naszych.
No ja mogę cię strzelić tak o. Pyk. I w chicken żadnych obrażeń nie dostał.
Na jedynce już jest Friendly Fire włączony, w sensie zaimplementowany.
A na dwójce jeszcze nie ma. <laughs>
Tak.
No, że
Ała, widzowie.